Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
No dobrze, no to w takim razie tyle na temat Czernobylity. I przejdźmy teraz do Glypha. A o Glyphie opowie nam Conan Nogara. <laughs> Zapomniałem prawie.
Professional Fire.
<laughs> Lecisz.
Tak, Glyph to jest zręcznościowa gra platformowa. I to jest gra, ja myślałem, że to będzie... No bo kurczę, tak się zastanawiam, jak to w sumie sprecyzować i czy też w skrócie opisać, i wydaje mi się, że najlepszym opisem tej gry to jest, że to jest gra o turlaniu kulki, która czasem zamienia się w żuka.
O, to taki trochę taki odwrócony żuk gnojarz.
I to... Tak, troszkę tak. Kula turla żuka. No to jest platformówka, która bardzo przypomina takie klasyki jak na przykład Marble Madness, czy też wszelakie jego klony pokroju Marble Blasta na przykład. I jak do tej gry zasiadałem, wydawało mi się, że to będzie taka gra, w której no w zasadzie jeździmy tą piłeczką jak samochodzikiem i cała trudność polega na tym, żeby nie spaść. No ale jakby całość jest oparta na takich torach. Natomiast kiedy już w Glyph zagrałem, okazało się, że to jest platformówka, która jest zdecydowanie bliżej do no, takich klasyków gatunku, jak chociażby trójwymiarowe Mario, no, czy właśnie tego typu trójwymiarowe platformówki, w których skaczemy po zawieszonych w przestrzeni platformach. Z tym, że no tutaj jest też ta ważna ta fizyka tej kuli, bo ona się cały czas toczy, cały czas gdzieś z jakichś wzniesień stacza, a my tylko przeskakujemy z możliwością na chwilę przemieniania się we wspomnianego żuka, który pozwala na przelecenie jakiegoś tam kawałeczka. I jest to gra, która początkowo może się wydawać bardzo prosta, bo te początkowe poziomy są raczej niezbyt wymagające i głównym zadaniem na nich jest zebranie dwóch kluczy, które dwóch czy tam kilku, to zależnie od poziomu. Konkretnej liczby kluczy, które otworzą przejście do dalszego poziomu. W trakcie też warto zbierać monetki oraz kryształy. To wszystko jest w tej grze waluta.
za którą w hubie, czyli w takiej starożytnej świątyni, odblokować będziemy kolejne poziomy. I jest to gra, która bardzo szybko robi się dość wymagająca, ponieważ na wyższych poziomach platformy, po których będziemy skakać, są nie tylko od siebie bardzo oddalone, nie tylko robią się też coraz to mniejsze, bo momentami naprawdę to jest tylko jakiś taki kijek wystający z ziemi, ale też
O, platformy, kijek wystający z ziemi, ha, ha, ha.
no tu też hopsamy po kijkach, też hopsamy po kijkach. Czasami też musimy się odbijać od dzbanów i to jest też <laughs> to jest też pewne <laughs> tak, z
Czyli skaczemy po politykach głównie, tak?
No ale to lepiej robić to żukiem niż motyką.
konkretnych partii politycznych. No i te platformy też przybierają czasami nieregularne formy, także czasami nie wiadomo, w którą stronę się odbijemy. Natomiast to wyzwanie jest przez całą rozgrywkę i jak najbardziej w moim odczuciu fair. Znaczy, kiedy coś spieprzyłem, to czułem, że jest to moja wina, a nie wina projektu rozgrywki.
A to jest w sumie bardzo ważne w takich grach, bo to wpływa na ten poziom frustracji. I jak czujesz, że gra jest z tobą fair, to dużo łatwiej pogodzić się z porażką i nie odrzuci cię tak szybko.
No tak, masz taki ciąg do tego, żeby starać się bardziej, żeby poprawiać swoje własne umiejętności i być lepszym. No i to w Glyphie jest. Ta gra też jeżeli ktoś nie daje sobie rady z jakimiś poziomami, to nic straconego, bo Glypha można ukończyć nie przechodząc wszystkich dostępnych poziomów, bo tak jak mówiłem, za zebrane monetki, za zebrane kryształki, czy też takie złote figurki żuka, czy też skarabeuszy odblokowujemy kolejne poziomy i żeby dojść do poziomu ostatniego, który jest w zasadzie bossem całej gry i jedynym bossem w grze, trzeba odblokować ileś tam tylko poziomów, tak naprawdę zdobyć ileś tych kryształów. To nie jest tak, że ta progresja jest linearna, tutaj możemy sobie zboczyć do jakichś innych pomieszczeń i dostosować tak naprawdę poziom trudności do siebie. Ja poziomy ukończyłem wszystkie, niektóre, tak jak mówiłem, przechodziłem od razu, niektóre naprawdę godzinę spędzałem, żeby je w końcu ukończyć, ale zabawa ta była naprawdę fajna, przede wszystkim dlatego, że To nie jest tylko platformówka, w której skaczemy i mamy dojść do ostatniego poziomu, ubić bossa i jest koniec. Tu jest jakaś tam fabuła i ona też jest odpowiadana w dość specyficzny sposób, bo ona jest opowiadana w tle. Ten żuk, tudzież kulka, w którą się wcielamy, jest konstruktem, jest reliktem dawnych czasów, ponieważ świat, który przemierzamy, po którym właśnie hopsamy po tych patykach i dzbanach, jest światem, jakby nie było, postapokaliptycznym, w którym wydarzyła się jakaś wielka katastrofa, stąd właśnie jeżeli spojrzycie na zdjęcia, spojrzycie na filmy, to on jest w większości pokryty jakimś piachem czy pełen ruin dawnych budowli. I całą tą fabułę poznaje się rozmawiając z innymi konstruktami zamieszkującymi hub gry, czy też pojawiającymi się w poziomach. One tam przybliżają nam między innymi, jaki był cel danej lokalizacji, na przykład odwiedzając ruiny jakiegoś antycznego strażnika, tam opowiada, że no ten strażnik tu został wybudowany, bo on tam strzegł jakichś zapasów. I każdy ten poziom, każda taka dyskusja, która jest jak najbardziej opcjonalna, bo można do tego żuka po prostu nie podejść, troszkę rozbudowuje nam ten świat. Naszym celem jest w ogóle przywrócenie go do dawnej świetności, pokonanie tego ostatniego bossa, który był źródłem zniszczenia i odbudowa. Natomiast no to nie jest nachalne, jeżeli ktoś chce po prostu poskakać, chce po prostu wyzwania, no to jak najbardziej może się tylko na tym skupić, ale też jest coś dla graczy, którzy by chcieli jakąś historię poznać, chociaż ona nie jest fenomenalna, zaznaczmy. Jest przyjemna, relaksująca momentami, bo te dyskusje to są takie momenty, w których możemy na chwilkę przystanąć, porozmawiać, napawać się widokiem, a widoczki są ładne, bo oprawa audiowizualna jest bardzo przyjemna, jest bardzo ładna. Także no jest to gra ciekawa. To nie jest to objawienie zdecydowanie, natomiast ja się bawiłem w tym dobrze i jeżeli poszukujecie zręcznościowego wyzwania, a już zwłaszcza jesteście fanami właśnie wspomnianego wcześniej Marble Madness, to Glyph będzie grą dla was.
Ta gra ma strasznie, tak chodzi mi pod względem graficznym, ma strasznie vibe Journey, które było na PS3 i później 4. Tak mi się kojarzy.
Troszkę tak i to jest, wydaje mi się, przede wszystkim zasługa oprawy graficznej, bo ona jest też taka kreskówkowa troszkę, uproszczona, pastelowa, o.
Ale to dobrze, to ładnie wygląda i uważam, że w przypadku tej gry akurat kombinowanie z jakąś bardziej realistyczną grafiką to by akurat zadziałało na jej niekorzyść.
Tak.
No tak, ona wygląda super, natomiast porównanie do Journey poza grafiką, no nie powiedziałbym, to jednak dwie różne zdecydowanie gry, bo Glyph stawia jednak bardziej na wyzwanie zręcznościowe. Journey chyba... Nie grałem w Journey jeszcze. Chyba mam na Epiku nawet, bo chyba dawali, ale...
No przecież byś nie kupił, no.
<laughs> Nie no, kupiłbym. Na Epiku nie, ale na PS4, PS3 jak najbardziej. No, Journey to była taka gra doświadczenie, nie? No, Glyph, mimo że ta fabuła jest, to, że to się poznaje, no to jednak to nie jest gra doświadczenie.
Nie no tak, ja się zgadzam.
To jest jednak...
Mi bardziej właśnie chodziło o aspekt graficzny, bo właśnie Podróż to jest gra typowo taka, podobnie jak Abzu zresztą. W to grasz, to jest gra na godzinę, max dwie i po prostu tego doświadczasz. Tam łapiesz ten świat, ten klimat, muzykę i tą grafikę, nie? Glyph to nie jest gra tego typu, ale powiem ci, że zachęciłeś mnie całkiem, bo całkiem naprawdę brzmi to jak taka dobra gra właśnie do odpalania sobie na Switchu gdzieś tam wieczorkiem. Chociaż ty pewnie grałeś na PC-cie, zgaduję.
Tak, grałem na PC-cie. Na Switchu to Glyph wyszedł chyba jeszcze w marcu. Premiera była PC-towa jakoś początkiem sierpnia. I to jest też fajna gra, bo to jest gra, której przejście nie sprawia większych problemów. Ja ukończyłem w jakieś 8 godzin. Natomiast to jest świetny przykład gry easy to learn, hard to master. Czyli to przejście takie jako takie na jedną gwiazdkę każdy poziom, czy tam na jeden kryształek, to bezproblemowo można zrobić. Natomiast już nawet jak się patrzy na stronę Steamową i te gify przejść niektórych poziomów, bo o tym nie powiedziałem, bo są dwa typy etapów. Pierwszy to jest taki eksploracyjny, w którym właśnie mamy za zadanie zebranie kluczy i udanie się do końca, plus te monetki, kryształki i inne ukryte jakieś bariery, które odblokowują potem skórki kosmetyczne. Na przykład zamiast żuka możemy się zamienić w takiego duszka. To jest czysta kosmetyka, na nic to nie wpływa. Ale są też poziomy, które wymagają więcej finezji i lepszego opanowania fizyki gry. I to są no, klasyczne czasówki, w których musimy w danym czasie przejść etap i to też polega na zebraniu trzech kluczy, udaniu się do wyjścia. Natomiast no, to już jest najczęściej większe wyzwanie, bo trzeba tą fizykę opanować w naprawdę niezłym stopniu.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!